Dobrze, to o co panu chodzi? E, zbiera pan na bilecik, fajeczka, e, nie wiem, jest pan głodny. Coś pan chce, żeby kupić.
Chcę porozmawiać.
Teatr Układ Formalny, działający w centrum na Przedmieściu, obchodził niedawno ósmą rocznicę swojego istnienia.
Dzisiaj takim rodzinnym zwyczajem po prostu zaprosiliśmy na kawę i herbatę, ciasto. E, bardzo dziękujemy, że jesteście z nami.
Tłumaczymy się, że jesteśmy w połowie naszego zespołu, bo druga połówka gra dzisiaj spektakl w Łodzi na festiwalu.
Akurat tak się złożyło, że wszystkie dziewczyny, które tworzą zespół, Alicja, Paulina.
Oprócz Moniki.
Oprócz Moniki, która jest z nami dzisiaj, zespół aktorski i Basia pojechała.
Aktorski zespół oczywiście. I Basia pojechały i nie ma też Kacpra i Wiktora, więc właściwie totalnie połowy zespołu nie ma, ale no jesteśmy tą grupą wspaniałą, więc...
Maciek, czyli Jarek.
Yy...
Sławomira Jarek. Nie wiem, czy to dobrze robię, ale...
Nie no, chyba na odwrót to
O!
I jesteśmy sobie. Zaczęło się to wszystko od <laughs> marzeń, chęci i działań, bo spotkaliśmy się w szkole teatralnej, do której każdy zdawał swoimi ścieżkami, ale żeby tam właśnie chcieć kontynuować swoją edukację i wiązać żywot ze szkołą teatralną, no trzeba być trochę marzycielem i wierzyć w to, że, że się spełniać teatralnie można, bo nie jest łatwo się dostać do szkoły teatralnej i ta chęć, ta pasja nas połączyła do tego, żeby po szkole, którą skończyliśmy, dalej tworzyć, dalej działać. Założyliśmy fundację przy okazji Europejskiej Stolicy Kultury, bo była taka okazja, taki program podyplomowej samoformacji aktorskiej. I tak działaliśmy jako teatr nomadyczny przez cztery lata, jeżdżąc po szkołach, robiąc zaangażowany teatr dla młodych i nie tylko, sztukę zadawania pytań, zadając właśnie przez scenę, przez spektakle, podejmując tematyki, których na co dzień nie da się <laughs> jakby pogadać, bo trochę nie wiadomo, jak do tego usiąść. Nie ma, mm, nie ma takiego motywu początku, a nasze spektakle dawały po prostu pretekst do rozmowy na trudne tematy, tematy tabu, czy jak, nie wiem, mechanizmy zła, przemoc seksualna, depresja, takie rzeczy, które staramy się gdzieś podejmować, ale nie tylko. E, więc zaczęło się to, <laughs> zaczęło się od działań, od marzeń, od chęci. Wiemy, gdzie chcielibyśmy być i gdzie jesteśmy teraz, za co mam wdzięczność, bo mamy wspaniały zespół teatralny, zrobiliśmy ponad dwadzieścia spektakli w ciągu tych ośmiu lat. Działamy prężnie jak mała instytucja kultury, mimo że jesteśmy organizacją pozarządową, bez stałej dotacji, <clears throat> na poziomie takim, którym mają inne teatry zawodowe, a konkurujemy z, na poziomie no, ogólnokrajowym tak naprawdę, jeżeli chodzi o zawodowstwo teatralne.
E, działamy tutaj od czterech lat na Przedmieściu Oławskim, współtworząc Centrum na Przedmieściu razem z D F O P-em. Mm, mamy nadzieję na większą przestrzeń, na to, żeby się rozwijać, żeby mogli do nas przychodzić e, więksi twórcy, nawet i fizycznie w kontekście przestrzeni po prostu, żeby te spektakle mogły być mm, scenograficznie troszeczkę bardziej rozbudowane, ale też i w przestrzeni, po to, żeby móc udostępniać tą przestrzeń też innym twórcom, wspomagać artystów, którzy chcą zaczynać swoją działalność, chcą tworzyć własne inicjatywy, żeby wiedzieli, że ta sprawczość i niezależność nie jest łatwą ścieżką, ale jest ścieżką, która potrafi y, dać możliwość wypowiedzi serca i wypowiedzi tego, co naprawdę twórczo siedzi w człowieku. Co jest trudne, żeby mieć tą odwagę pójścia pod prąd, czasami bardzo, ale to jest potrzebne.
Dołączyły do Was znane i uznane gwiazdy wrocławskie.
Tak?
Kasia,
Emosę Humwango, Justyna Szafran.
tak, Justyna Szafran.
Wczoraj był z nami też pan Maciej Tomaszewski, Paweł Palcat z Teatru Modjeskiej z Legnicy, więc współpracujemy. Sztuka to jest taki ferment twórczy, który polega na tym, że się zderza różne perspektywy i one razem w momencie, kiedy spotykamy się na jednej scenie, wzbogacają się. To jest to mm, taki piękny moment, w którym te koncepcje gdzieś kto tworzy od wielu, wielu lat właśnie zawodowo w dużym teatrze muzycznym, spotyka się właśnie w niedużym zespole, ale w takiej bardzo kameralnej pracy, to potrafi dać wspaniałe efekty. I my po prostu no, tego, czego nie mamy finansami w tym momencie, nadrabiamy pasją i zaangażowaniem i też no, jakością tego, co robimy. E, więc to, to mnie nie dziwi, że te osoby do nas przychodzą, i, ale jednocześnie cieszy bardzo, bo mm, to pokazuje, że budzimy dalej zaufanie i że ta nasza praca jest doceniana. Dzisiaj właśnie dziewczyny, cała ta nasza piękniejsza część gra spektakl Czarownice na Festiwalu Sztuki Niezbędnej w Łodzi, w Teatrze Nowym w Łodzi. Więc tak się śmialiśmy właśnie, że też e, Teatr Współczesny gra o godzinie dziewiętnastej, spektakl Chamstwo, my gramy o siedemnastej w tym samym Teatrze Czarownice. Więc jeździmy, gramy. Teraz jeszcze, no październik już kończymy. Tymi urodzinami był intensywny, jak to było widać. Zagraliśmy, zagraliśmy osiem spektakli, do tego jeszcze urodziny. Przed nami listopad i grudzień, więc do końca roku jeszcze troszeczkę wydarzeń. Premiera przed nami Adama Michała Pietrzaka monodramu. W listopadzie będziemy mieć premierę właśnie Dnia Ojca, o relacji, o figurze ojca w życiu mężczyzny, o tym, jak ojciec kształtuje wartości i do czego się później młody człowiek, który nagle z perspektywy bycia nastolatkiem staje się sam rodzicem, do czego się odnosi. I to jest właśnie ten monodram Adama Michała Pietrzaka. Gramy spektakl A miłości bym nie miał, o subkulturze właśnie męskiego kryzysu, męskości i incelach, ale Te męskie tematy zderzamy z klasyką polskiej literatury i z siostrzaną energią, czyli z Balladyną, historią Balladyny i Aliny. E, więc te trzy tytuły mm, gramy w listopadzie na naszej scenie, a w grudniu mamy słuchowiska. Będziemy prezentować słuchowiska, premiery słuchowisk, takich performatywnych słuchowisk, bo tworzyliśmy spektakle z Maciejem Kowalczykiem i z jego tekst Ciemnogród i prawdopodobnie uda się też tekst Maćka Rabskiego Truskawki pod roboczą nazwą zrobić właśnie jako słuchowiska, więc tak też ciekawe eksperymentujemy.
Dołączyłem do Układu Formalnego lat temu trzy. Układ Formalny już działał przed moim przyjściem, więc ja tak naprawdę jestem od trzech lat tutaj w zespole, więc mogę powiedzieć o tych trzech latach. Wspominam. No, trzy lata intensywnej pracy, dużo premier, dużo spektakli, dużo grania, dużo emocji. Bardzo twórczy, pracowity czas teatralnie, na pewno. Du- dużo, dużo, dużo aktywności, dużo prężnego robienia teatru niezależnego. Pomysł na, na życie, na pracę po, w, w ramach zawodu aktora. Jesteśmy wszyscy absolwentami szkół teatralnych yy, i po prostu też z potrzeby twórczej, ale też z potrzeby po prostu aktywności zawodowej. Yy, dzieją się takie, takie inicjatywy jak bardzo często, yy, wiele, ja znam wiele grup, yy, bardzo często absolwenci szkół teatralnych łączą się w fundacje, kolektywy, yy, pozyskując gdzieś granty z różnych programów, aby móc tworzyć, działać, pracować. Yy, Jest to zawodowy teatr, profesjonalny, ale nie jest to naszą pracą stricte. Tutaj w sensie nikt z nas nie utrzymuje się z pracy w tym teatrze. Nie jest to nasza praca zarobkowa. Nie jesteśmy dofinansowani w ten sposób, abyśmy mogli mieć tutaj stałe wynagrodzenie za prowadzenie tego teatru. Ale to prawda. Poprzez to, że jest ten zapał do, do pracy, do tworzenia, przy każdym spektaklu spotykamy się z, z nowymi twórcami, rozwijamy się. To jest na pewno wielki plus, że nie czekamy na swoją szansę, tylko sami ją sobie stwarzamy. Gram w, w Teatrze Układ Formalny, w spektaklach, nie zliczę ilu, ale zaczęło się od A miłości bym nie miał, to jest spektakl, który gramy w listopadzie, zapraszamy serdecznie. Nie karmić potwora, W siebie wstąpienie, Shakespeare Fight Show Arena, Pustostan to jest mój monodram, z którym tu przyjechałem, też zostałem do teatru zaproszony.
Yy, <laughs> Limba, Fe, Miłość Fedry, czyli historia flanelowego wstydu. I ostatnią premierą, czy, czy nie ostatnią, ale też jest moją premierą Dzień Dziecka, spektakl muzyczny, który przygotowałem, napisałem, wyreżyserowałem, który był w ramach, prezentowany w ramach przeglądu piosenki aktorskiej w tym roku i został tam wyróżniony nagrodą. Więc tych spektakli, nie wiem, czy o czymś zapomniałem, to ta, <laughs> ale chyba wszystkie wymieniłem. Tak, ale w najbliższym czasie będzie można zobaczyć, a Miłości bym nie miał w listopadzie i w grudniu jeszcze Limbę. Zapraszamy do teatru, przychodźcie, oglądajcie. E, widownia jest e, jak na nasze możliwości tak duża, więc każdy się zmieści. Zapraszajcie znajomych, wpadajcie.
Ja jestem w układzie formalnym. No to, to ciężko stwierdzić. Praktycznie, praktycznie od teoretycznie od początku, praktycznie od, myślę, że od drugiego roku istnienia, tak, tak na dobre, bo ja jeszcze miałem taki moment, że zaraz po studiach, jak chłopaki już no, praktycznie zakładali fundację, a przynajmniej powstawały pierwsze te produkcje, no to ja byłem w Krakowie. Przez, przez rok, ponad rok byłem w teatrze w, w Krakowie. No natomiast tam bardzo szybko się zorientowałem, że ta idea, którą gdzieś tam mieliśmy na studiach i którą chłopaki realizują tutaj we Wrocławiu, to, to jest coś, czego, czego potrzebuję, więc rzuciłem tam ten etat smutny i wróciłem tutaj. Tak, no gdzieś tym, w tych, w tych trzech pierwszych, z tych trzech pierwszych założycielskich, yy, czyli Wszyscy Bogowie we krwi, Piotruś Pan i God Hates Poland, no to ja grałem w, we Wszystkich Bogach we krwi. To był w ogóle pierwszy, pierwszy taki już po, oficjalny po założeniu fundacji spektakl. Ten God Hates Poland, yy, spektakl zagra, zagrany tylko i wyłącznie raz w, w Kapitolu. No, na pewno A Miłości bym nie miał. To jest aktualny nasz spektakl. Yy, Fedra, czyli historia flanelowego wstydu. Yy, Słowo na G. Nie wiem, dlaczego mi wyleciało. Bardzo ważny spektakl, taki nasz flagowy. Limba! Przecież Limba, tak, jeszcze Limba, Limba.
Limba, najważniejszy, jeden z, jeden z lepszych spektakli, to znaczy, może tak, najbardziej oglądanych powiem.
Naj. No myślę, że jest, myślę, że tak, bo rzeczywiście w końcu dojrzeliśmy do tego, żeby zrobić coś, co ma mocny sznyt komediowy i, i ludzie się, myślę, że tego ludzie potrzebują w teatrze więcej teraz, mam wrażenie, czyli takiego wytchnienia, żeby było, może być ciężki temat, ale jeżeli on jest opakowany w, w, w jakąś taką komediowością, to myślę, że to ludziom łatwiej się przyswaja, więc tak, tak, ludzie przychodzą na Limbę. Potwora jeszcze gramy. Od, od, mam wrażenie, że od momentu Nie karmić potwora w reżyserii Macieja Arabskiego, te już kolejne tytuły przyciągają widzów, bo też jeżeli jakiś tytuł długo nie jest grany, to dostajemy informację, że ludzie się pytają, czy będziemy grać znowu, więc Więc tak. No nie jest to oczywiste miejsce. No tak jak cała nasza egzystencja, jakby wzięliśmy co, co, co mogliśmy dostać i zrobiliśmy z tego najlepszą rzecz, jaką mogliśmy zrobić, tak? Więc miejsce nieoczywiste, ale y, przynajmniej w, w jakiejś części jest ono nasze. I, i to nas też umocniło. Więc ta scena, y, scena na przedmieściu, scena formalna nie jest najbardziej oczywistym miejscem, ale, ale naszym. Tutaj też nastąpiła stymulacja tych elementów naszej działalności statutowej, która ma pomagać w tym szerzeniu kultury i aktywizowaniu jakby ludzi z, gdzieś tam z najbliższego środowiska. I, i to się, myślę, że to się zadziało, to się rozwija. Moje plany na razie są takie, że mamy, mamy takie, jesteśmy w obliczu poważnych zmian, więc teraz tej y, pracy, więcej mamy tej pracy fundacyjnej niż tej teatralnej. I więc y, moje plany są teraz, żeby to wszystko spinać y, do końca roku, żeby te plany nam się, o których jeszcze nawet specjalnie nie możemy rozmawiać, żeby, żeby one nam się ułożyły, więc y, Adam będzie aktorem, to ja będę panem z zarządu. <laughs> Do, do końca roku. Więc tak.